Ha! Ha, ha!
Ha, ha!
Byli sobie trzej Japonii.
Jak czy? Jak czy drakcy?
Jak ty drakcy, jak ty droni.
Tańczyła!
Nie.
Były sobie trzy Japonki.
Cypka,
Cypka, drypka.
Cypka, drypka, rim pompon.
No i oni się poznali.
Jak czy? Z cypką. Jak czy drakcy?
Z cypką, drypką.
Jak ty drakcy, jak ty droni.
Z cypką, drypką, rim pompon.
No i oni się pobrali.
Jak czy? Z cypką. Jak czy drakcy?
Z cypką, drypką.
Jak ty draksy, jak ty droni.
Z cypką, drypką, rim pomponi.
No i oni mieli dzieci.
Jak czy? Z cypką.
Mieli szacha.
Jak czy drakcy?
Z cypką, drypką.
Mieli szacha, szach, szaracha.
Jak ty draksy, jak ty droni.
Z cypką, drypką, rim pomponi.
Mieli szacha, szach, szaracha. Szach, szaroni.
Idź,
Kończyła. Pana świt.
Konnichiwa.
Konnichiwa.
Sia.
Mango.
Pokurcz! Na lewą burtę! Gigant! Zrób użytek ze swoich rąk i wciągnij żagle!
Ląd na horyzoncie!
Jesteśmy na środku Pacyfiku. Tu nic nie ma, głąbie.
Panie kapitanie, rzeczywiście coś widać.
Na teorię kwadratową pola. Nieodkryty ląd. Przygotować szalupy.
Kapitanie, ostatnią szalupę straciliśmy podczas wczorajszego sztormu.
No to wyskakiwać i mi jakąś zorganizować.
Jesteśmy na środku Pacyfiku.
Czy ja wszystko tu muszę robić sam?
Hej, mango! Hej, mango! Mango owocem bogów! Hej, mango! Mango świętością wyspy! Hej, mango! Mango lepsze niż banan! Hej, mango! Mango owocem szczęścia! W zamian za lojalność podarowałem wam mango. Hej, mango! Mamy nadziemski owoc! Hej, mango! Bóg nam go podarował! Hej, mango! Będziemy go pilnować! Hej, mango! Nawet za cenę życia! Mango! Mango, mango, mango! Hej, mango!
Takiego czegoś to nie widziałem. Pokurcz, przynieś mi tamto coś. Ciekawe.
Tato!
Co?
Mango?
Mango?
Mango? Ty, demon! Ty, zerwać Ferrari wśród mango?
To mango?
Tata, czemu ty tak dziwnie gadasz?
Wywrzeć presję na tym osobniku. Do rzeczy, a teraz?
Kara! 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 Kara!
Kara! Wrzucić ich do wody!
A dla nas będzie wtedy nagroda.
Wiedziałem! Patrzcie, nasza łajba! Znów nam szczęście sprzyja. Przytargać mi tu ją! Natychmiast!
Moja stara buteleczka! No chodź do tatusia!
Co ty najlepszego wyrabiasz z moją buteleczką?
To moja buteleczka.
Jest moja! Mogę ci wszystko o niej opowiedzieć.
To o niczym nie świadczy, ja też ci mogę o niej wszystko opowiedzieć.
Dawaj!
Po pierwsze jest...
Moja!
Do mnie ona należy! Prawda, buteleczko?
Pokurcz!
Gigant!
Pokurcz u!
Gigantu!
Cie! Gigancie!
Pokurczcie! Pokurcza!
Giganta!
Gigant!
Pokurcz!
Mamo!
Nie jestem waszą mamą, matoły! Ale teraz zabawię się w ojca. Konfiskuję to na czas nieokreślony. A teraz wiosłować, jełopy! Tam! Nie tam! Tam! Na wyspę wiosłować! A ja się zdrzemnę ciut. I możecie mi na szydełku udziergać taki strój, co tam na wyspie mają.
Dobranoc, kapitanie.
Dobranoc, kapitanie.
Sobie też możecie udziergać.
Jak myślicie, wędkarstwo to sport czy sztuka?
Chyba sport.
Ale kiedy się o tym opowiada? No kiedy ja o tym opowiadam?
To sztuka.
Pokurcz, idź porozmawiać z tamtą panią.
Ale co mam jej powiedzieć?
Na przykład, czy można gdzieś tu kupić poduszkę przeciw chrapaniu, albo najprościej, która godzina? Albo coś w stylu, czy jest tu toaleta, z której można skorzystać?
A później co? Przepraszam, która toaletka?
Słucham?
Chciałem powiedzieć, które owoce poleca pani najbardziej?
Naszym świętym owocem jest
Mango!
Ale wczoraj jakiś durny łotr je zerwał.
Po pierwsze, nie był durny, tylko przystojny. A po drugie, to słyszałam, że to ktoś mu je Kazał zerwać, czyli nie powinno się tak o nim wyrażać. Do widzenia! Do widzenia?
Czego się dowiedziałeś?
Mango jest ich świętym owocem. A gdzie się podziewa gigant?
Śledzi, węszy, tropi i zdobywa informacje.
Gdzie?
Na placu zabaw.
Usłyszałem o czymś!
Mów, szybciutko! Powolusiu.
Usłyszałem o koronie, która daje władzę nad wszystkimi mieszkańcami wyspy.
Ciekawe gdzie? Kapa!
Kula. Królowa?
Korona!
Korona!
Strzeże jej królowa w pałacu na wyspie!
Brawo, gigant! Dostaniesz ode mnie buteleczkę w nagrodę. No to mamy nową misję. Zdobyć koronę. Musimy wykraść królowej tę koronę.
Zauważyłeś, że on zawsze mówi w pierwszej osobie liczby mnogiej, a nigdy sam nic nie robi?
Co tam mówicie?
Nic, nic.
Gadać!
Kombinujemy, jakby tu można było zdobyć koronę.
Można by na przykład...
Uśpić królową.
Tak, uśpić ją. W jakiś sposób. Czym? Kupimy trochę czasu.
By czmychnąć z koroną.
Mądrze! Jutro w nocy się tam zakradniemy. Gigant, jesteś odpowiedzialny za łuki i strzałki usypiające. Pokurcz, pilnuj się giganta. Jutro zaczynamy akcję Pałac.
Ale pajac.
Co?
Mówimy, że...
Zaraz zaczynamy akcję Pałac!
No i brawo. Won!
Jak zapewne niektórzy z was wiedzą,
Ostatnio na wyspie zdarzyła się rzecz niespotykana.
Jakiś durny łotr
zerwał z drzewa szczęścia
święte mango i zbezcześcił owoc.
Przepraszam, przepraszam, że się wtrącam, ale słyszałam, że nie był durny, a do tego ktoś mu kazał to zrobić, czyli to nie była jego wina.
Ja też to słyszałem.
Ja też!
Ja też.
Do rzeczy. Mango na naszej wyspie jest coraz mniej. Powstanie więc nowa plantacja
114
drzew mango.
Czy jest wśród zebranych ktoś sumienny?
Nie ulękły.
Wyznaczam was na obrońców drzewa szczęścia. Czy przysięgacie chronić Mango za wszelką cenę?
Tak!
Przysięgacie się nim opiekować?
Tak!
Mianuję was na obrońców Mango.
Gwardziści na miejsca! A teraz czas do pałacu.
To ten moment!
Straże!
Straże!
Daj mi to!
Ale ja odpowiadam za łuk.
Nie trafisz!
Oddawaj!
Chyba zgłupiałeś.
Raczej ty!
Patrz, jaka buteleczka!
Wiejemy!
O Karolu, nie mamy korony!
Została tam!
Gigant, jesteś genialny!
Wreszcie to przyznałeś. A to za ten głupi żart z buteleczką. Biegnę po koronę, a ty wracaj przygotować łódź.
Gigant, utknąłem!
Nie!
Do licha, utknąłem!
Nie!
No, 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 ręce przy sobie!
Mam ją!
No, to jest i nagroda. A gdzie pokurcz?
Zapodział się tam.
Sprawdźmy, jak działa ta korona. Gigant, siad! Brawo, łapa! Noga, gigant, noga! Dobra, postaraj się teraz nie wykonać mojego rozkazu. Gigant, daj głos!
Hał, hał!
Co to za pies?
Odkąd zjawił się tu ten dziwak rozkazujący mądrym przystojniakom zrywać święte owoce, dzieją się tu dziwne rzeczy.
Teraz pora zamienić całe miasto w psy. Co tam robi pokurcz?
Musieli go złapać.
Dobra, ja tam wchodzę, a ty się ukryj. Na wszelki wypadek. W razie czego plan B. Odbijasz mnie. Jasne?
Jasne.
Dzień dobry.
Od dzisiaj słuchacie się mnie. Siad!
Uciekajcie, to ten świr, który bezcześcił Mango i ukradł koronę! Omamił naszych rodziców! Zdaje się...
Nie przesadzajcie! Jesteśmy za starzy na takie zabawy.
Ale serio, widzieliśmy to na własne oczy!
Zdaje się, że oni już tu są.
Wiejemy! Ech, te dzieciaki nasłuchały się legend.
Patrzcie, jaskinia.
I odpoczynek! Najpierw idę poszukać, złowić coś do jedzenia.
My poszukamy jakiejś zdatnej do picia wody.
A ja? Popilnuję jaskini.
Tu jestem! Ktoś tam jest!
Nie zgadniecie.
Skoro chowa się to na takim odludziu w tej jaskini, to pewnie też ukrywa się przed tym nic po niem.
Albo jest poszukiwanym przestępcą.
Mam cię! Zjem cię! Obedrę ze skóry!
Raczej
A kogo my tu mamy? Nie jestem potworem. Chyba że o czymś nie wiem.
A to mam cię, zjem cię?
Mówiłem to do mojego Mango. W czym mogę służyć?
Szukamy schronienia.
Na naszej wyspie dzieją się dziwne rzeczy.
Pewien cudzoziemiec przypłynął tu i zabrał koronę. To już się zdarzało.
Zdarzało się?
Zdarzało się? Nie znacie legend?
Gdyby tylko dało się cofnąć czas.
Można by go powstrzymać, zanim by tutaj przybył. A kto powiedział, że się nie da? Zapewniliście mi rozrywkę rozmawiając ze mną, więc teraz ja pomogę wam i cofnę was w czasie. No i może jeszcze trochę w przestrzeni. Poczekajcie tutaj, a ja przygotuję potrzebne materiały.
Jesteśmy w przeszłości?
Najwyraźniej. Ale chyba przypadkiem rzuciłem was o jakieś Tysiącu lat. Co? Nie, to nie może! Nie, żartowałem! Jesteśmy 5 dni wstecz. A, uff. Tam jest ten potwór na tym wielkim pływającym czymś.
Ale co my mamy zrobić?
Rzucić talizmanem. To, w co trafi ten talizman, zniknie, jakby nigdy nie istniało. To kto rzuca? Ja! Tego się spodziewałem, więc przygotowałem grę. Osoba, która wygra w dwóch kowboi, rzuci talizmanem.
Okej.
Dwóch kowboi bije się, dwóch kowboi bije się, dwóch kowboi bije się, dwóch kowboi bije się, dwóch kowboi bije się.
Ile to jeszcze można?
Dwóch kowboi bije się, dwóch kowboi bije się, dwóch kowboi bije się. Dobra!
I udało się?
Udało!
Mędrcze, mam do ciebie pytanie.
Jakim cudem przeniosłeś nas w przeszłość? Posiadam pewne nadnaturalne zdolności. Jakieś 2,5 tysiąca lat temu ludzie uznaliby to za normę. Ale czasy się zmieniają. Pochodzę z odległej wioski spoza wyspy, no i mam 3000 lat. Co? Nie! Gdy byłem dzieckiem, wypiłem eliksir nieśmiertelności i po 1000 latach życia na mojej wyspie wypłynąłem w morze i znalazłem tę wioskę. Zaludniłem ją i się tu ukryłem. Po jakimś czasie świat i ludzie zapomnieli o magii, a ja pomagałem im w czasach niebezpieczeństw typu suszy czy powodzi. A teraz, jeśli się zgodzicie, wymarzę wam pamięć.
Niech będzie.
Dobra. Spoko.
Nie oddam swojej pamięci!
<laughs> I tak ci ją wymarzę. Za chwilę obudzicie się w swoich łóżeczkach i nie będziecie pamiętali nic z ostatnich kilku dni. Hum, the
I jak wam się podobał nasz rejs?
Jak wam się podobał nasz rejs?